Chcemy być restauracją z burgerami, która jednocześnie jest restauracją pięciogwiazdkową.
We like to be a burger restaurant that's a five-star restaurant at the same time.
Musisz mieć łazienki tak czyste jak kuchnia.
Your bathrooms have to be as clean as your kitchen.
To jest oczywiste.
That goes without saying.
Jeśli gość wejdzie do brudnej łazienki, będzie przestraszony i będzie się zastanawiał, co jest na talerzu.
You have a guest who goes in a dirty bathroom, they're gonna be scared and they're gonna be wondering about what's on the plate. I've been in business over twenty-five years.
Jestem w branży ponad dwadzieścia pięć lat.
Um, paper towels, and most folks aren't gonna grab one.
Papierowe ręczniki.
They're gonna grab ten or twenty, and you're going through boxes and boxes a day.
Większość ludzi nie weźmie jednego, tylko dziesięć lub dwadzieścia i zużywasz pudło za pudłem dziennie.
This money adds up. And of course, forget about, not to mention the carbon footprint.
To kosztuje.
This, these are trees that are dying, so I can dry my hands.
A nie wspominając już o śladzie węglowym.
When we were deciding on the XLERATOR, we tried out a few other hand dryers.
Decydując się na akceleratora, wypróbowaliśmy kilka innych suszarek do rąk.
The cleaning elements in the shelf hand dryers became an issue for us as they filled with water and just making sure that you had to maintain those, where the XLERATOR maintains itself.
Elementy czyszczące w suszarkach kieszeniowych stały się dla nas problemem, ponieważ zapełniały się wodą i trzeba było dbać o ich utrzymanie, podczas gdy akcelerator tego nie wymaga.
It keeps that restroom free and clear of debris.
Utrzymuje łazienkę wolną od śmieci.
Um, looks great every time you walk in.
Wygląda świetnie za każdym razem, gdy wchodzisz.
Our staff, uh, definitely can keep an eye on, uh, the floors throughout the dining rooms, uh, making sure menus are clean, booths are all set up, opposed to cleaning up the bathroom.
Nasza obsługa zdecydowanie może skupić się na salach jadalnych, upewniając się, że posiłki są gotowe, a boksy są czyste, zamiast sprzątać łazienkę.
Made in America is a big deal. Um, obviously, our food, we want as local as possible.
Amerykański producent to dla nas ważna sprawa.
Um, a lot of our craft beers are within the state and New England.
Oczywiście chcemy, żeby nasze jedzenie było jak najbardziej lokalne.
And of course, I want that for our, my dryers and everything in my restaurant.
Wiele naszych beczkowych piw pochodzi stąd i oczywiście to samo dotyczy suszarek w mojej restauracji.
The cost savings easily over a five-year cycle in the tens of thousands of dollars.
Oszczędności kosztów w ciągu pięcioletniego okresu idą w dziesiątki tysięcy dolarów.
It's a logical choice to do it right the first time and get an XLERATOR dryer than ever have to worry about paper products again.
To logiczny wybór, żeby zrobić to dobrze za pierwszym razem i zdobyć suszarkę akcelerator, żeby nigdy więcej nie martwić się o uzupełnianie ręczników.